Witam wszystkich, z tej strony chatmaniak. Na moim kanale wybiła okrągła liczba stu widzów i z tej okazji postanowiłem zrobić drugi konkurs. Yy, poprzedni to nie był taki konkurs, lecz to był taki specjal. Yy, dałem tekstur paka teraz na sto widzów. Zaraz się filmik poje-, powinien pojawić. A postanowiłem yy, podarować wam Minecraft Gift Code. Yy, gift code, czemu gift code? Ponieważ dużo osób nie ma Minecraft Premium jeszcze, aby chciało pograć na jakichś serwerach typu S K K F Hardcore lub coś w tym stylu. Mm, I chcę wam dać szansę. Yy, mam czterdzieści pięć euro na koncie, więc dwadzieścia euro Minecraft Gift Code wychodzi i po prostu mogę wam go kupić. Yy, no i możecie na nim grać po prostu, bo możecie własnego maila, ja wam tylko podam kod. Wchodzicie na stronę Minecraft kropka net, robicie własne konto, na jakim byście chcieli grać i tam po prostu wpiszecie wasz, yy, wasz kod. Yy, co warunki, tak, warunki. Yy, musicie lajkować mój kanał, yy, lajkować, subskrybować, przepraszam. Zostawić yy, komentarz pod filmem typu, nie wiem, biorę udział lub jakieś zdanie. Lepiej nawet chyba zdania, bo może traficie i może mi się spodobać jakiś też ten. Ale ogólnie to będzie losowanie, ale może mi się spodoba jakiś ten i może wybiorę tą osobę. Yy, tak, na pewno nie możecie pisywać w komentarzach jeden, dwa, trzy, bo od razu eliminuję tą osobę, ponieważ to jest bez sensu według mnie. I to chyba tyle. Mm, Czas realizacji konkursu to do dwudziestego ósmego, ponieważ zaraz wyjeżdżam do Włoch. No i mam wakacje, więc trzymajcie się. Mam nadzieję, że wygracie i narka.